Siemanko widzowie, z tej strony Oliwier i będziemy znowu grali w Minecraft Survival, ale niestety nam się nie zapisał tamten... Znaczy ogólnie jeszcze wcześniej nagrywałem, od początku tutaj to wszystko, jak to się jak to tutaj... Znaczy ogólnie to my mamy teraz budować sobie domek, mamy miejsce, gdzie się osiedlić, tylko że no problem jest w tym, że kiedy ja to nagrywałem, to no tak jakby, nie wiem, ten plik mi, co nagrywałem, mi jakby zaginął na obecną chwilę, ale mam nadzieję, że uda mi się go gdzieś odnaleźć. Zupełnie nie wiem, gdzie to się zapisuje. No i po prostu no. Jak się mi uda znaleźć, to wam oczywiście powiem. Bo to też mi się tak samo włącza nagrywanie, nie wiem w ogóle dlaczego. Jak mi się uda znaleźć ten plik z nagraniem, to jakoś postaram się to tak zmontować, żebyście mieli po prostu w dwóch częściach na YouTubie, o. Bo to jest w ogóle takie, no. To budowałem, mam nadzieję, że ja to odnajdę, ten film, ten zapis, jak ja to budowałem. Za dużo nie zrobiłem, widzowie, bo no co, patrzcie, jakie mamy przedmioty w sumie. Więc no, za dużo nie zrobiłem, za dużo, mam nadzieję, że nie stracicie, więc no. Mam nadzieję, że za dużo nie stracicie po prostu, a my już sobie, my musimy wykopać jeszcze sobie, musimy ten węgiel wykopać. Jest! Nie, nie podniosłem go, aj widzowie. Ogólnie my teraz musimy, chcemy sobie zbudować dom. Więc no, musimy sobie tutaj gdzieś, gdzie by postawić dom? Zacząć budować raczej, o. Mi się wydaje, że w tym miejscu. Tu. No, tutaj sobie zbudujemy taki domek. Nie za mały, znaczy nie za duży, ale żeby było coś, żebyśmy coś mieli, widzowie. Żebyśmy coś, widzowie, po prostu mieli. Takie na start, taką chałupkę. Żeby no. 3, 4. Żeby była taka chałupka dla nas. Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo to nas motywuje oczywiście z sąsiadem. A my już sobie... Nie, czy ja serio znowu robię to samo? Tak, ja znowu robię to samo, widzowie. Buduję to nie tam, gdzie powinienem. Widzicie, jak to jest. W ogóle powoli się ściemnia. Co nas nie zadowala. Nie zadowala nasz fakt, że nie mamy materiałów w ogóle. Więc czym prędzej biegniemy po drzewa.
Musimy szybko drzewać drewienko. I przepraszam za to zamieszanie, mam nadzieję, że gdzieś mi się po prostu to znajdzie, ten plik. Bo mi się zawsze wyświetla, gdzie coś się zapisuje, a teraz właśnie... Bo ja sobie zawsze zmieniam. Teraz właśnie zmieniłem, gdzie mam się zapisać i teraz nie wiem, gdzie on jest. A spokojnie. Więc się martwić, mam nadzieję, że znajdę. Żebyście mieli, widzowie, wszystko od początku, jak tutaj wszystko powstaje. Jak powstało na przykład to. I jakie ja głupie rzeczy żebym zrobił, więc no. O nie, już potwory są. O nie, widzowie, musimy bardzo szybko tutaj działać. Taką szybko musimy... O nie, świnka nam weszła do domu. Dobra. Widzowie, weszła nam świnka do domu. Fajnie. Hehe. Elegancko. Nie boję się, że nam nie starczy materiałów, ale... No. No niestety chyba nam drewna, widzowie, nie starczy. Jak tak będę stawić, nam tym bardziej nie starczy. O nie, coś mnie strzela, widzowie, nie. Szkielet! Szkielet, widzowie, alarm. Musimy chyba tam znowu wejść sobie do góry. Musimy wejść do naszej bazy, która jest serio bardzo tymczasowa. Znowu nam ratuje życie. No niestety, widzowie, jak widzicie, nie zdążyliśmy niestety dobudować nam tego domu. Więc ja już robię łóżko. I widzimy się, jak będzie dzień. O, dobra, więc jest już dzień, elegancko zbieram sobie łóżko, weźmy sobie te pochodnie, zabierzmy sobie to. A, spadł crafting. A to lecimy. Dobra, mamy crafting, widzowie. To nam może jeszcze życie uratuje. Więc ja to zostawię, a my musimy biegnąć dalej. O nie, tu gdzieś jeszcze słyszę. Musimy biegnąć po materiały, bo 5 desek na pewno nam nie starczy, widzowie. Na pewno nam nie starczy 5 desek. No raz, dwa. Więc idziemy w poszukiwaniu.
Drzew. Idziemy w poszukiwania drzew. Mam nadzieję, że je znajdziemy gdzieś tu. Nie mów, że muszę taki kawał iść. No nie, widzowie. Widzimy się, jak tam dojdę. Dobra, tu jeszcze postanowiłem, że sobie po drodze drzewko zetnę elegancko. Tak sobie jest, to sobie je zetnę oczywiście. Jakby żeby inaczej, widzowie. O, tu też. To może wcale nie musimy iść w sumie tam daleko. Po prostu sobie tutaj szybko zetniemy drzewko. I wracamy do bazy. Dobra, widzowie. Widzowie, jest sukces. Udało mi się odnaleźć ten plik, gdzie miałem zapisany nasz film. Znaczy film, od którego zaczynałem Survival, więc jest to bardzo fajna rzecz. Bardzo mi się to podoba, widzowie, że znalazłem to. I teraz będziecie mogli na YouTubie obejrzeć cały film, jak tu się w ogóle znaleźliśmy, jak co, będziecie mogli obejrzeć, a ja już sobie tutaj szybciutko już ukończyłem budowę domu tak naprawdę. Starczyły nam te dwa drzewa. Starczyły, więc bardzo fajna rzecz. Tylko że dachu nie mamy. Dobra. Dachu nie mamy, a dach ja bym chciał z cobblestone'a, czyli wiecie, widzowie, co robimy. Musimy tutaj może gdzieś przed domem. Bardzo się boję, bo zobaczcie, widzowie, zobaczcie, co ja zrobiłem. Dom jest drewniany, a tu koło jest lawa. Boję się, żeby... Nie no. Raczej tutaj, bo tu się co chwilę coś zapala, ale raczej nie powinno dojść. Chwilę, chwilę, chwilę. Nie, myślałem, że tam gdzieś w tej dżungli w oddali widzę świątynię, ale to nie. Więc wracając, tutaj gdzieś no tak o, se przed domem walą takie o, takie wejście. Takie piękne schody sobie zrobili. Te schodeczki eleganckie. I dirt. Teraz cyk. No i co, tak też można wyszukiwać rudy. Nie. Nam tylko zależy na cobblestone'ie, więc idziemy sobie po prostu niżej.
Dobra. O, bo tu już nic nie widzę. Musimy sobie wstawić. No i jak to tylko cobblestone, to ja bym po prostu tak się kopał do przodu. Bo to tylko po kobla, wiecie, widzowie. Więc musimy sobie szybko... Dobra, myślę, że 37, dobra, to nam powinno wystarczyć. Te pochodnie sobie nawet zostawię, niech sobie będą, niech sobie oświetla. Zejście. Więc co, wspinamy się na wyżyny. Nie swoich umiejętności, tylko na dach. I zaczynamy kłaść kobla, widzowie. Zaczynamy sobie kłaść cobblestone'a. Zresztą bardzo mnie ta informacja cieszy, że na szczęście udało się odnaleźć ten plik. Bo wiecie, w sumie to ja, widzowie, to było tak, że ja tak sobie nagrywam, nagrywam, bo kliknąłem sobie F3, by sprawdzić, ile mam, bo tutaj, no, jeżeli kliknie się F3 plus H, to jest w ogóle taka ciekawostka, to można sobie sprawdzić, ile jeszcze można zrobić, użyć na danym narzędziu. Ja właśnie chciałem to sprawdzić. Po chwili zobaczyłem, chciałem sprawdzić, ile nagrywam i zobaczyłem, że mi się nie nagrywa i nie wiedziałem, gdzie mi się to zapisało. Więc mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Ja przepraszam za całe zamieszanie, ale na YouTubie jest, już kiedy to oglądacie, to powinien być ten już film, kiedy to oglądacie na YouTubie. Więc czym prędzej idźcie sobie nadrobić teraz, jak już jest ten film. A my co? W środku w domu nam rośnie trawa, to nie jest zbyt fajna rzecz. Więc musimy sobie z nią poradzić. Możemy się wprowadzić do domu, czyli kładziemy piec, crafting table, łóżko sobie też postawimy gdzieś tutaj. Albo też tu sobie zrobimy spanie. Tu mamy skrzyneczkę. Jesteśmy, widzowie, bezpieczni. Więc nam nic się nie powinno stać. No i jeszcze drzwi musimy sobie skraftować, widzicie? Trzeba, jak się robiło drzwi? Tak, tak. To się, o, dobra. Trzy pary drzwi. Co mogę zrobić z trzema drzwiami? W sumie z dwoma, bo już te jakby wykorzystujemy. Jeszcze podłogę by było fajnie mieć z cobblestone'a. Mamy drzwiczki.
Piasek! Piasek na szkło, no tak. Bo tu chcę mieć jeszcze szyby. Specjalnie zrobiłem otwory, więc czym prędzej lecimy tutaj na tą plażę taką ładną. O nie! Nie mam jedzenia. Głodek mi zaraz padnie. Dobra, ale to jest mało ważne. Ile tam gdzieś? O, już mam głodek. Jeszcze ten. Jeżeli możemy sprintować. Znaczy ja gram na trudne, nie możemy zginąć. O, o. Dobra, weźmy sobie tego piasku tak. 10 powinno nam wystarczyć. Zjedzmy sobie na razie zgniłe mięso. Jedzenie speedrunnerów. Niby dostajemy efekt głodu, ale zawsze możemy sprintować. Zawsze widzowie to nam coś daje. Widzicie, jak mogę sobie sprintować elegancko. Jakby nam zgniłe mięso zabierało obrażenia, to żeby było ciężej, ale skoro tylko robi taki głodek, zobaczcie. Zniknął nam głodek, zobaczcie, jak się najedliśmy. Więc to jest bardzo fajna rzecz. Rzut jajkiem. Dobra. Widzowie, umowa. Jeżeli z tego jajka wypadnie kurczak, zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Aha. A dobra, nic się za bardzo nie stało. Ale i tak zostawcie. Co? Nie wiem. Klawisz Windows. Najpierw musimy przepalić ważniejsze rzeczy, jedzenie. W ogóle gdzieś mamy kuszę. Gdzie mam? O, tu mam kuszę, widzowie, patrzcie. Mam strzałę, więc możemy sobie naciągnąć sobie kuszę i o. Mamy zawsze broń. Taką na dalekie dystanse. To też jest fajna rzecz. I ona jest nowa, ta kusza w ogóle, bo znaleźliśmy ją w tym. W tym pillagerze od połóżcie. Więc no. Dobra, ja idę szybko, widzowie, wykopimy sobie po szybkości jeszcze trochę tego kobla. Szybko po ten cobblestone. Szybko po tego kobla. Co to jest tyle tego dirta?
Z 30 powinno nam, widzowie, wystarczyć. Wiem, że nic nie widać, ale już sobie wracamy. Jest już sobie chickena. I może następnego dnia Minecraftowego myślę sobie, bo patrzcie, mam nasiona niby, mogliśmy by i trzcinę, mogliśmy by sobie zrobić jakąś farmę. Myśmy mieli chlebki, to by też była fajna rzecz, mieć taką farmę. Ale nad tym pomyślimy następnego dnia. Dobra, musimy sobie, widzowie, wiecie co zrobić? Pochodnie. Za wszystko tam robimy pochodnie. 16 pochodni. Dobra. Musimy sobie oświetlić. Przed domkiem też możemy. Tutaj sobie cyk. Ślicznie, ślicznie. Pyk, pyk, pyk. Teren przed bazą, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Szybciutko sobie oświetlamy wszystko. Zmarnowaliśmy wszystkie pochodnie, ale dobra, jest, przed domkiem jest w miarę jasno. Okej. Dobra. Możemy sobie wstawić ten piasek do przepalarki. Nie mamy węgla, to no, ale możemy zawsze palić drewnem, widzowie. Czy to jest taki problem? A, mamy jeszcze nawet 4 sadzonki, które możemy sobie nawet teraz posadzić. Tylko weźmy sobie, ja bym sobie je tu. A nie, tu jest ten szkielet. Dobra, tutaj jeszcze jedną. Tu. I tu. Czy ja mam wrażenie, że ten szkielet ma taki jakiś łuk? Jakby postarać się go zdobyć? Nie, no dobra, nie. Bo znowu się skończy tak jak ostatnio. Że wylądujemy z połową serduszka na tej wieży. Dobra, mamy szkiełko. Już zrobimy sobie pyk, pyk. Pyk, pyk. Możemy sobie jednego włożyć. Pyk. Dobra. Mamy okienka. Dobrze jest, widzowie, elegancko, ślicznie. A my się widzimy teraz, jak będzie dzień. Magicznie nam się zrobił dzień. Tu już mamy przepalone. Możemy sobie wstawić tutaj takie duże okienko. Pyk, pyk. No, jest ładnie. Domek może nie jest za ładny. Możecie ocenić w komentarzach. Ale Dobra. Musimy szybko sobie zrobić jeszcze jedynie tutaj podłogę. Kiedy robię podłogę, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. No, to tymi blokami to nie będę robić. Jedynie mi zależy, żeby tu, tu, tu. Żeby było widać deski, tak? Dobra. Teraz musimy sobie, ile wykopaliśmy? O kurde. Bo myślałem, że mam tego cobblestone'a może nie starczyć, ale tak nie powinno. Że wszystko. Dobra, cyk, cyk. Jeszcze pod skrzynką, cyk. Starczyło nam akurat. Dobrze. Tu jeszcze sobie zrobimy okienko. Też okienko. Ładny domek. Mi tam się podoba. Umiejętności moje budowania w tej grze nie są na wysokim poziomie. Więc tym bardziej. Dobra, wyjdźmy sobie tutaj, na razie wyjdźmy sobie przed dom. I tutaj bym sobie zrobił farmę jedzonka. Tu byśmy sobie zrobili farmę jedzonka, bo nie mamy, na razie nie mamy tego. Mów no, nie mamy na pewno motyki. To jest pierwsza rzecz. Tutaj może będzie żelazo. Nie mamy żelaza, które by nam było bardzo potrzebne. Ej, właśnie, żelazo możemy wykorzystać, znaczy drzwi możemy wykorzystać, by oddychać pod wodą. Czyli mogliśmy by w następnym odcinku, więc już na pewno nie w tym, od razu mówię, na pewno nie w tym, mogliśmy by sobie zejść po żelazko eleganckie i byśmy mieli ten wiaderko byśmy sobie na pewno zrobili. To jest taka rzecz, którą byśmy mieli. Byśmy poszukali jakiegoś cave'a najwyżej i tyle. No. Tu o, elegancko sobie tutaj kloniki zrobimy. Tak sobie woda klony. Cyk, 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 cyk. A czemu tu mi nie chce woda? Czekaj. O nie, bo tu nie chce chyba woda. Nie. Czemu nie chce to wody tutaj? Widzowie. Bo nie wiem czemu. Możemy, ej, ale jestem mądry. Patrzcie, widzowie. O, patrzcie. Jest. Możemy zawsze też sobie tutaj przedłużyć to. I po prostu na wodzie. Cyk, widzicie? I ciekawe, co możemy zrobić z tym glutem.
Pyk, pyk. Pyk, przedłużamy sobie. Dobra, tutaj zrobiliśmy dirt. Możemy jeszcze sobie trzcinę posadzić, więc chyba da się na dircie w Minecrafcie, nie? I teraz możemy sobie w takim razie zamotykować tutaj wszystko. O, jest. Możemy sobie wziąć nasiona pszenicy. Pierwsze trzy nasionka. I zasiać sobie trzcinę. Nie, to chyba musi być normalna ziemia. Tak, to musi być normalna ziemia. Musimy sobie zadeptać swoje uprawy. Znaczy swoją ziemię zaoraną. I cyk, cyk, cyk. Dobrze. Jest git. Dobrze jest. Więc w tym odcineczku, widzowie, to by chyba było na tyle. Więc, widzowie, łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Siema, a.